Sama do siebie, więc
Ty również idź na swoje stronki, watch me more, kurwa.
w sumie brak szacunku masz trochę we krwi, nie?
Idź pokazać cycki, a nie tutaj się wysmętniasz.
Przynajmniej mam cycki, a nitki.
No ja też, wow.
To była krótka dyskusja o anatomii
Słuchaj, brak szacunku masz we krwi.
Ja cię nie będę słuchać, zamknij się już, bo prowadzimy konferencję i teraz nie masz głosu.
kobiecej.
<laughs> Zwłaszcza gdy po 2 godzinach mówisz, że uprawiasz seks z miłości, a po 2 godzinach
Obciągasz w busie z Warsaw Shore.
jakiemuś nieznajomemu kolesiowi.
Ty wydałaś swoją kamasutrę.
Na Kamasutrze jestem na okładce, ponieważ działałam jako fotomodelka.
Oto. Monika, chodź, daj jej kukurydzę, niech pokaże, jak opierdala kolbę.
<laughs> Drodzy Państwo, mi się tylko podoba, że tutaj...
To jest taki zawód, którego ty nigdy byś nie mogła uprawiać.
Pokaż, pokaż. No ja bym nie chciała takiego zawodu.
Słyszałam, a jak twoje nitki na nogach, słuchaj?
Boże, przepraszam, że tutaj musiałam wejść.
No ostatnio byłaś bardzo, bardzo niemiła.
Ewelina, współczuję ci, współczuję ci, bo to jest kurwa sam kwas, który musisz rozdeptać na macie. A tobie weź se opierdol tą kukurydzę na ciepło, bo masz usta jak co?
Czyli ja mam kwas, tak?
Drodzy Państwo!
Dupa pawiana.
Patologio!
Dobrze, proszę,
Ze
No chodź, pokaż, jak
spokojnie, spokojnie.
sceny!
trenujesz. Chodź, pokaż, pokaż, chodź.
Ze sceny! Chcesz zabłysnąć, kurwa?
No chodź.
Kultury, dziewczyno!
No chodź, pokaż umiejętność.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Tutaj jest przestrzeń dla zawodników.
Kultury!
Proszę podać dalej, proszę podać dalej. Żadna kukurydza...
Boże, wieś tańczy.
Jesteś taka mądra tylko w gębie. Wiersz tańczy i śpiewam.
Drodzy Państwo, pragnę tylko zapewnić, że żadna kukurydza...
A jak kto to wpuszcza takie małpiszony, kurwa? Zoo już zamknięte.
A ciebie kto tu wpuścił?
Zoo już zamknięte.
Dobrze, dosyć, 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 drogie panie, dosyć, dosyć. Dziękujemy serdecznie, tylko chciałem powiedzieć, że żadna kolba kukurydzy nie ucierpiała przy kręceniu drugiej konferencji fame MMA.
Widzę, że tutaj kolba ma układy. Ewelina z kolbą. W sumie się nie dziwię.
No, ja chciałem powiedzieć, bo ostatnim razem konferencję, gdzie posiałaś, gdzie...
Tak, ale on był bardziej kulturalny niż to, co przed chwilą się pojawiło tu na scenie. Nie wiem, czy to była kobieta, czy to był mężczyzna.
Możesz nie obrażać ludzi? Trochę elokwencji i kultury.
O kurwa, wreszcie zrozumiałaś definicję tego słowa. Brawa!
Ty w końcu powinnaś zacząć rozumieć to, co mówisz.
Kochanie, ty sama nie wiesz, co ty mówisz.
Dobrze, drogie panie, wrócimy jeszcze do was, wrócimy jeszcze do was.
Ale ci najebie na ringu, kurwa, już nie mogę się doczekać.
Dobrze, że za marzenia nie karają.
Dobrze.
Kurwa, już nie mogę się doczekać tego momentu.
Dobrze, drogie panie, wrócimy do was.
Boże, to będzie walka.
Niestety muszę teraz przejąć ster i lecimy z kolejnym pytaniem, bo nie chcemy dopuścić do...
Raz, dwa, trzy, znikasz. Ty, a jak te twoje nitki na nogach odchudzające?
Esmeraldo?
Powinnaś nie zainwestować, bo celulit to ci się rozjeżdża nieźle, kochanie.
A co?
Esmeraldo?
Śledzisz mój profil?
Dziewczyny, bo wyłączymy wam mikrofony, bo wyłączymy wam mikrofony.
Widziałaś mnie nago?
To jest konferencja dla wszystkich.
Widziałaś mnie nago, co?
Przerobiona dupo?
Odezwała się naturalna!
Szkoda, że twojego. Ej, kurwa.
I wyłączone mikrofony, dobrze. Drogie panie, włączymy wam mikrofony ponownie na waszych pytaniach. Nie chcemy dopuścić do takiej sytuacji jak ostatnim razem, że nie wszyscy mieli okazję się wypowiedzieć, dlatego teraz, Dawidzie, wracamy.